Urządzenie do masażu inSPORTline C02 to idealne narzędzie do głębokiego i odprężającego masażu całego ciała. Urządzenie oferuje dwie wymienne głowice masujące, dzięki czemu możesz wybrać rodzaj masażu, który najbardziej Ci odpowiada. Nasadka do masażu punktowego służy do głębokiego masażu punktowego, który rozluźnia całe ciało i usztywnia mięśnie, ale także krąży w określonych obszarach mięśni. Druga głowica służy do masażu powierzchniowego, co gwarantuje szybszą regenerację, a także służy do masażu relaksacyjnego. Urządzenie do masażu inSPORTline C02 posiada również funkcję promieniowania podczerwonego, które poprawia ukrwienie i metabolizm w poszczególnych tkankach. Możliwość płynnej zmiany intensywności za pomocą łatwo dostępnego pokrętła sterującego to jedna z praktycznych cech urządzenia do masażu. Przy codziennym stosowaniu można w ciągu kilku minut pozbyć się stresu, zmęczenia, zmniejszyć ryzyko odkładania się soli czy powstawania celulitu.